Cześć kochani, hej, witajcie na kanale Redhead. Dzisiaj zapraszam Was na test pewnego produktu. O jaki produkt chodzi, Wy już sami dobrze wiecie, bo macie tytuł filmu przed swoimi oczyma pięknymi. Ja jestem bardzo ciekawa, czy ta rzecz, czy ten produkt sprawdzi się na moich prostych do bólu włosach. Także sprawdźmy to. Jakiś czas temu skontaktowała się ze mną firma LilySilk i zaproponowała współpracę. Zaproponowała, że podeśle mi kilka produktów do przetestowania, do sprawdzenia, do pokazania ich Wam oczywiście. I ja się niesłychanie ucieszyłam, bo jeżeli pamiętacie, też jakiś czas temu miałam podobną współpracę z inną firmą. Dostałam wtedy mnóstwo fantastycznych rzeczy wykonanych z jedwabiu, ale musiałam te rzeczy pożegnać, musiałam im powiedzieć papa, ponieważ one powędrowały do jednego z Was, do jednego z moich widzów w rozdaniu. I z jednej strony bardzo mnie to cieszyło, bo cieszyłam się, że sprawiam komuś radość i że mam dla kogoś taki fantastyczny prezent, ale z drugiej strony czułam taki malutki ból w sercu, taki smuteczek, taki żal, że rozstaję się z tymi rzeczami. Naprawdę fantastyczne były. Ja w sumie dzięki tamtej współpracy poznałam jedwab, zobaczyłam, co to jest, jak to wygląda na żywo, bo raczej nigdy tak na co dzień nie miałam do czynienia z produktami z jedwabiu i naprawdę byłam zachwycona i los się też do mnie teraz uśmiechnął znowu i mogę przetestować, wypróbować kilka produktów z jedwabiu. Firma LilySilk mi kilka rzeczy podesłała, fantastycznych rzeczy i między innymi wśród tych rzeczy jest ta oto przepiękna poszewka na poduszkę. Sprawdźcie tylko, zobaczcie tylko, sprawdzić nie możecie w dotyku, ale zobaczcie tylko, jak ona przepięknie wygląda. Ten materiał jest po prostu cudowny, jest tak nieziemsko delikatna, jest tak po prostu miła w dotyku, że to się w pale nie mieści, to się w głowie nie mieści, słuchajcie. Oczywiście, jeżeli chodzi o jedwab, on nie tylko ma wyglądać, on przede wszystkim ma być dobry dla nas, dla naszego zdrowia, dla naszego wyglądu, ale przede wszystkim dla zdrowia. Jedwab jest hipoalergiczny, także jest bardzo dobry dla alergików. Jest też materiałem, który absorbuje wilgoć, pochłania wilgoć. Jest też materiałem antybakteryjnym. Tutaj nie ma możliwości żadnej, wiecie, wytworzenia się żadnej pleśni, żadnych takich, nie wiem, roztoczy. Mogłabym gadać i gadać. Jedwab jest fantastyczny dla naszego zdrowia, ale też dla naszej urody, dla naszego wyglądu. Poprawia stan naszej skóry, wolniej się starzejemy. No i przede wszystkim jest dobry dla naszych włosów. W nocy, kiedy śpimy, obracamy się z boku na bok, każdy z nas to zna. Ja nigdy Nie umiem sobie znaleźć, a raczej zawsze nie umiem sobie znaleźć, tak, zawsze nie umiem sobie znaleźć odpowiedniego miejsca przed zaśnięciem i się po prostu wałkuję i w tę, i w tamtą i wiecie, o co chodzi, a te włosy cały czas się trą o tę poduszkę, o poszewkę z bawełny i one się niszczą, one się rozdwajają, końcówki się rozdwajają. W przypadku poduszki, w przypadku poszewki wykonanej z jedwabiu nie ma o tym mowy, nie ma problemu, poszewka z jedwabiu dba wręcz o nasze włosy, ona po prostu się o nie troszczy. Także to jest po prostu hit, w dodatku przepiękny kolor, taki błękitny, jakby też taki stalowo-błękitny, no jest po prostu fantastyczna, mam się po prostu ochotę położyć i już spać, ale nie można, bo trzeba zrobić test. Test, a głównym bohaterem naszego odcinka, dzisiejszego odcinka, naszego odcinka wspólnego, bo ja go tworzę, wy go oglądacie, to umówmy się, że to jest nasz odcinek. Głównym bohaterem jest ten oto wałek, też wykonany z jedwabiu. Tutaj on jest taki opleciony jedwabiem. O to chodzi, bo w środku ma jakąś tam gąbkę, jakieś wypełnienie. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o taki wałek, to ja już bardzo dawno temu się na taki wałek czaiłam i na początku przeglądałam wałki wykonane z jedwabiu u polskich producentów i takie wałki kosztowały 200, 250, 260 zł. No i szczerze mówiąc, trochę było mi szkoda kasy, ale nie dlatego, że żałuję na moje włosy, wręcz przeciwnie, bo gdyby to miało zadziałać, to wydałabym naprawdę duże pieniądze, żeby po prostu moim włosom trochę dać odetchnąć od lokówki, od, wiecie, wysokiej temperatury. No ja nie chcę ich niszczyć, ale z drugiej strony chcę mieć piękne, falowane, kręcone włosy, a nie mam, <laughs> jak widać, mam po prostu do bólu, jak powiedziałam, proste włosy, one są uparte, nawet jak je zakręcę na lokówkę, to bardzo często się rozprostowują, a czasem w ogóle się nie chcą zakręcić, także no one są uparte, tak jak ich właścicielka, też jestem uparta. No i szkoda mi było kasy, bo pomyślałam sobie, że wydam 200-250 zł, a się okaże, że ten wałek w ogóle się nie sprawdzi na moich włosach, że on w ogóle nic nie będzie z nimi robił. No to kasa w błoto, umówmy się. Ale zobaczyłam, że na stronie LilySilk jest wałek, są wałki w różnych kolorach i te wałki, właśnie te wałki kosztują 80 zł w przeliczeniu na złotówki, więc to jest no ponad połowa mniej, to jest naprawdę ogromna różnica. W dodatku macie kod zniżkowy. Na hasło Redhead12 macie 12% zniżki, także jeżeli będziecie chcieli sobie zakupić wałek czy cokolwiek innego, to pamiętajcie, że macie zniżkę na hasło Redhead12 Myślę, że 12% zniżki to naprawdę sporo, biorąc pod uwagę ceny rzeczy z jedwabiu, to jest naprawdę spora obniżka. No i taki wałek sobie dzisiaj przetestujemy. Jeżeli chodzi o to, jak się go testuje, jak się go zakłada, jak się go nosi, trzeba go położyć, ustawić na środku głowy. I jeżeli chodzi o nakładanie włosów na ten wałek, to robimy to w sposób dobierany. Dobieramy pasma i nakładamy je, owijamy je dookoła wałka. Zaraz Wam wszystko pokażę, także spokojnie. Jak test to test, wszystko musicie wiedzieć co i jak. Natomiast zanim to zrobię, to muszę trochę zwilżyć włosy. One nie mogą być mokre, ale nie mogą też być w 100% suche. Powinny być tak mniej więcej w 20% wilgotne. Także wstaję, idę do łazienki, wszystko Wam dokładnie mówię co i jak. Idę do łazienki, zwilżę włosy i wracam tutaj z lusterkiem, oczywiście z wałkiem i robimy test, nakładamy włosy na wałek. On ma jeszcze tutaj takie dwie gumki, możecie się zastanawiać, co to jest. To są gumki, które mają nam te włosy na koniec trzymać na tym wałku. Także zbieram się i lecę do łazienki. Za moment się widzimy.
A few moments later.
Ok, wróciłam, włosy mam już lekko nawilżone, mam przed sobą lusterko, także nie pozostaje nam nic innego, tylko po prostu kręcić loki, kręcić fale. Czuję się dziwnie i nie wiem, czy to wyjdzie, ale mam nadzieję, że tak. Także, ojeju, ale to trudne. Wiem, co zrobię. Najpierw rozdzielę i czuję się po prostu jak kosmita z tym wałkiem na głowie. Rozdzielę połowę włosów i zwiążę je gumką, która jest dodana do tego wałka. Spada mi z głowy, matko ran. O, właśnie w ten sposób to będzie mi łatwiej po prostu trzymać go na wodzy w jednym miejscu, powiedzmy. No, o, może tak. Dobra. I tak jak powiedziałam, ja co prawda mam grzywkę, także może to akurat no, grzywki nie zabierze ze sobą. I w sumie po co kręcić grzywkę, widzicie? Kręcę o, w ten sposób i kiedy ten kosmyk, to pasmo włosów jest po tej stronie, dobieram kolejne pasmo włosów. I to tak idzie, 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 także będziecie teraz w przyspieszeniu. O, właśnie tak. Fajne to, fajnie to idzie. Dobra, przyspieszenie. Teraz. Ok, i kiedy już tutaj jest to wykonane, to obwiązujemy, żeby się trzymały te włosy na tym wałku. Obwiązujemy je też jedwabną gumką, taką też bardzo ładną. Można ją nawet nosić na co dzień, bardzo mi się podoba. A teraz jedziemy z drugiej strony.
I okej, jestem w tym wałku na głowie, naprawdę śmiać mi się chce, bo ta fryzura jest śmieszna. I wygląda naprawdę komicznie, ale też tak słodko. Trochę nierówno rozłożyłam, że tak powiem, wałek na włosach. Tutaj widzę, że mam trochę go więcej, tutaj mniej, ale nieważne, ważne, żeby zadziałało. I słuchajcie, w takiej fryzurze, z tym wałkiem we włosach, wałek we włosach potargał wiatr po prostu, gdybyśmy wyszli na dwór. Nie, ale już bez żartów. Z tym wałkiem na głowie we włosach trzeba pochodzić przez dobrych kilka godzin. Ja mam dosyć długie włosy, więc podejrzewam, że trochę to potrwa, zanim odezwę się do Was z powrotem. Można na przykład iść spać, na całą noc go założyć, tylko nie wiem, czy to byłoby wygodne, ale może tak, w końcu to jedwab. Jeżeli zastanawiacie się, czy sobie zakupić taki sprzęt, to po prostu mówię, że trzeba z nim trochę pochodzić na głowie. I tyle, słuchajcie, i zobaczymy, jak to będzie wyglądało po kilku godzinach. Za kilka godzin się do Was odezwę, zdejmiemy wałek i zobaczymy, czy będą piękne fale, czy w ogóle coś będzie, czy będą proste włosy, bo niestety te moje włosy mają taką tendencję, po prostu takie są i nie chcą być inne, niestety. Ale gdyby faktycznie były fale na głowie mej, to będę szczęśliwa, bo to będzie znaczyło, że mogę robić je i kręcić włosy i falować włosy bez lokówki, która niesłychanie je niszczy, tylko taki wałeczek piękny, uroczy i tyle. Za moment się widzimy, dla Was za moment, a ja sobie z nim pochodzę przez kilka godzin.
Many unbearable hours later.
I kochani, jestem z powrotem. Minęło kilka godzin, 5 godzin bodajże. Czekałam i już się doczekać nie mogę. Muszę, bo się uduszę, więc muszę po prostu rozplątać te fale. Mam nadzieję, że tutaj będą fale. Zobaczymy. Gdyby ktoś pytał, czy to jest wygodne w funkcjonowaniu, ten cały wałek. Mam ten problem z nim, że on mi się zsuwa z głowy i po prostu jest z tyłu, nie ma go na głowie, ale to nie przeszkadza i to nie niszczy tego, co jest najważniejsze, czyli tych fal, mam nadzieję. Także to nie niszczy ich i powiem Wam, że wydaje mi się, że on będzie bardzo wygodny, jeżeli chodzi o spanie, ponieważ po pierwsze on jest miękki, więc no wbija się i dobrze się dopasowuje. O, może o to chodzi. Dobrze się dopasowuje do głowy, jest jak poduszka, ale też można go po prostu zsunąć, tak jak faktycznie spada sam <laughs> z głowy i też może być taki zsunięty i wtedy już bez problemu leżymy. Ja leżałam, tutaj nawet Sobie poniszczyłam troszeczkę, powychodziło mi tych włosów. No one już chcą po prostu wyjść spod tego wałka i chcą zobaczyć się i ja też chcę je zobaczyć, jak one będą wyglądać, także trzymam kciuki, tak, trzymam kciuki, mam nadzieję, że będą fale, jak się patrzy. Zobaczymy, jak to będzie, także mam przed sobą lustro. Wybaczcie, że nie patrzę tak na Was. Czekajcie, jeszcze z tej strony. No i co to będzie, moi drodzy? Co to będzie? Już widzę, nawet w podglądzie widzę. No są fale, ej. O wow, jaka piękna tatu. Tatu. Jasza Swaszumai w ogóle. Jasza Swaszumai, Jasza. No tak, tatu fala. Wow! <laughs> Ale numer, słuchajcie. Wałeczku. Szapoba. Wow. No słuchajcie, to są fale, o jakie ja walczę całe życie praktycznie. <laughs> Wiem, że to źle brzmi i tak no, nie pasuje za bardzo, ale wow, czy wy to widzicie? Jakie one są piękne. Ja o takie fale walczę, one wyglądają mega naturalnie, pięknie się układają. Takich fal ja jestem spragniona. Jak robię lokówką fale, to one bardzo często wychodzą takie... Odłożę sobie ten wałek, bo tak z nim stoję. One bardzo często wychodzą spod tej lokówki i wyglądają tak nienaturalnie, są takie sztuczne i takie są przerysowane i tak jak od lalki Barbie, wiecie, o co chodzi. No takie są ułożone aż zanadto. I bardzo często tak mam, że złoszczę się na siebie, że kurczę, zrobiłam zło moim włosom, bo użyłam lokówki, a koniec końców i tak jestem niezadowolona z tej fryzury i jest problem i wiecie, frustracja narasta i w ogóle. A teraz nie było ani grama ciepła. A mam naprawdę piękną fryzurę. Naprawdę fajne są te fale, bo lokami tego nie nazwę. Ale to są naprawdę fajne fale. Jeszcze je tak trochę ułożyć po swojemu, jak ja to lubię robić, tak trochę je rozwalić. I wyglądają mega naturalnie, wyglądają pięknie. O wow. Dajcie znać, co wy myślicie o nich, ale ja jestem naprawdę zachwycona. Moim zdaniem Są przepiękne i są przede wszystkim właśnie naturalne. I weźmy pod uwagę to, to znaczy naturalne, no, wyglądają naturalnie i tak delikatnie i tak świeżo można by było powiedzieć. I weźmy pod uwagę to, że ja mam bardzo długie włosy. One jednak są obciążone, tutaj jednak one swoje ważą. I jeżeli się na przykład spodziewaliście, bo ja widziałam takie filmy na Instagramie czy tam na TikToku, gdzie dziewczyny używały podobnych wałków i nagle ta fryzura po prostu była taka szeroka, te fale były takie szerokie i takie rozłożyste. No, ja mam inny rodzaj włosów, ja nie mam włosów do ramion, ja nie mam włosów nawet półdługich, ja mam mega długie włosy i one też inaczej będą się układać, te fale też inaczej będą wyglądać, ale ja jestem zachwycona, jestem zachwycona, po prostu to wygląda tak, jakbym chciała, żeby wyglądało i jestem zaskoczona, że wałek może zrobić taki efekt, naprawdę. Wow. Kochani, dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że mi towarzyszyliście w dzisiejszym teście. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym teście, o jego rezultacie. Czy te fale Wam się też podobają tak jak mi? Ja naprawdę jestem zachwycona i nie spodziewałam się, po prostu się nie spodziewałam, że one mogą tak pięknie wyglądać. I najbardziej to się cieszę z tego, że będę mogła odejść od lokówki, która niszczy włosy, no po prostu niszczy, rozdwaja mi końcówki i one po prostu są przesuszone. I będę mogła stosować po prostu wałek, który nie potrzebuje ciepła, nie potrzebuje temperatury wysokiej. Jestem zachwycona. Także czekam na Wasze komentarze i tak, dajcie znać, jak się zapatrujecie na taki wałek. Pamiętajcie, że macie kod zniżkowy na wszystko w sklepie LilySilk, na hasło Redhead12 macie zniżkę. I tak, dzięki Wam za uwagę. Dajcie znać, co myślicie o tych falach. Ja jestem naprawdę zachwycona. Ostatni raz to powtarzam i się żegnam. Buziaczki, trzymajcie się. Pa, pa.